Nie wiem, kto dzwoni, ale niech się odpitoli, bo nie planuję odbierania. Ziemaneska akurat dzisiaj zaczynam bez żadnej scenki, bo wszyscy mi zaczęli synchronicznie wstawać, więc stwierdziłam, że to będzie taki uff, takie <laughs> podniesienie. Wszyscy są tacy zadowoleni, że muszą ścielić łóżko, nie są wszyscy jacyś popie, ale w każdym <laughs> razie. Oczywiście Legacy, oczywiście dalej gardło nie działa, oczywiście. Generalnie bardzo dużo podesłaliście mi pomysłów na to, co zrobić właśnie z kwiatem lotusu, która już, jak widać, w ogóle miała mały makeover. Pokaż się, w czym tam masz codziennie. Myślałam, czy by nie dać tej wersji z fartuszkiem, ale stwierdziłam, że dobra, niech będzie, że niby fartuszek zakłada, jak jest w pracy, czy coś, niech normalnie nosi taką ładną kiecunię. I generalnie z propozycji, które dostałam, najbardziej spodobały mi się te trzy. Nie będę ich czytać na głos, bo dla mnie lepiej, żebym się jak najmniej odzywała i formalnie nawet nie powinnam nagrywać odcinków dla mojego dobra, ale, <laughs> ale nigdy nie byłam dobra w dbaniu o siebie, więc na podstawie właśnie tych, tych głównie komentarzy stwierdziłam, że faktycznie myślę, że, że Kwiat Lotusu, ona by się rozstała właśnie z Szonem, ale myślę, że zostawiałabym przyjacielską taką w miarę właśnie reakcję, że mam i zerwie, i break-up, które będzie właściwe. I w sumie przy, przybierzmy go może w ubranie codzienne, bo jakbym chciała sobie zrobić, o, na przykład wiecie, miniaturkę, to żeby tak tak legitnie wyglądało. Myślę, że ona nawet jakby go wyrzucała, a to jest takie, że chociaż sobie to może on raczej powinien z nią zrywać, no bo w końcu to, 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 to on ogarnia, że ona go nie kocha, czy, czy coś. W każdym bądź razie małżeństwo is no more. O, ale odbiegł. No. Minus sto na sto. Mm, to, to, to w porządku, nic się nie stało, tylko tam. Pff. Zerwałam z nim, ale możemy być przyjaciółmi. Nie no, mogą być, tak. Ponieważ mimo wszystko chcę, żeby tam jakąś przyjacielską relację mieli, tak. Ale w ogóle obydwoje są niezado... Ej, no nawet go nie kochałaś, więc co ci to przeszkadza, <laughs> że już nie jesteście razem? No, także damy im taką, to, to jakąś relację. I no, biedny Szonie, men, menszonie, znaczy to już nie menszonie, bo już masz po żonie. <laughs> W każdym razie to teraz będzie w takim razie pokój Kwiatu Lotusu, nadal będzie pomagać z tymi biznesami i, i tak dalej, ale no oficjalnie już myślę, że nawet nie będzie papuciem, myślę, że zmieni jej nazwisko na... Ona była Young, nie? Young Man w ogóle ogarnęła... Jan... Jan... <laughs> Jank. Właśnie o tym powiedzieć, że ogarnąłem dzisiaj, sprawdzałam drzewo, że jej mama jest stara i <laughs> jeśli ja tego nie rozegram dobrze, znaczy to jest normalnie możliwe, tak? Ale że wyjdzie, że matka ją przeżyła, nie? To tak nie taki do końca był plan. O już tak nie, bo zaraz ci kogoś znajdzie. Ma i dziecko dostało w końcu jakiś pokój. Tak wiecie. Mało istotne fakty. <laughs> Ja wiem, że to się też tutaj dzieje ta drama, the sauce. Zobaczmy, czy w ogóle jest ktoś taki bardzo fajny w tym otoczeniu. Kurde, same jakieś randomusy. No co to jest Lucyna Mazur? Czy ja chcę mieć Lucynę Mazur w rodzinie? Nie, dobra, już raz popełniłam ten błąd w moim pierwszym mowie, nie, <laughs> nie popełnię go ponownie. Ale w każdym razie e, oni, ona zostanie tutaj w domu, bo uważam, że to jest w sumie taki dobry pomysł, ona już jest stara, że, że w sumie mają wspólne dzieci, tak, więc nie ma co tutaj nagle, wiecie, latać, wywalczyć, że nie chciałoby mi się grać na, <laughs> na dwa oddzielne domy, czy dogrywać któregoś domu teraz na szybko, tylko po to, żeby ona tam mogła być. Więc ja bym uznała, że ona sobie teraz jakby tutaj żyje. Tak, no, no, no po prostu, co nie? Po prostu żyje w tym domu, wspomaga swoją rodzinę, ale no z mężem już jej nic nie łączy. W sumie nie wiem, na ile takie scenariusze faktycznie mają miejsce w prawdziwym życiu, bo w sumie nigdy chyba się z czymś takim nie spotkałam. I musiałam sobie spojrzeć, czy, <laughs> czy na pewno nagrywam, bo już miałam takie, nie przypominam sobie, żebym coś klikała. <laughs> Już była panika mentalna. Oczywiście Matkę Boską Bellowską. A ty... No... A z chemii na... O, <laughs> to czemu go od początku po prostu nie ale jest w sumie jakiś telesfor wredota. Pan mechanik, weź do niego zagadaj. Jestem w sumie ciekawa, jakby się wam ten... Bo, bo może to by było to. Może ona... No właśnie ma z, ma z nim słabszą chemię. A tak czy siak go nie mogłeś pokochać, ja cię nie rozumiem. Jesteś po prostu niemożliwa. O, rozmawiają o legwanie na <laughs> krakowskim drzewie. O, kto ogarnia, ten ogarnia. Gdzie oni poszli? Jezu, ona poszła się załatwić, Jezu, już myślałam, <laughs> że może już, wiecie, sobie na, na dzień dobry poszli do łóżka i miałam takie that was quick. Ale no w sumie, wiecie, w tym wieku już po prostu nie ma co czasu marnować. Ale w każdym razie ona dalej będzie pod opieką, czy pod opieką, ona będzie się opiekować w tę stronę lemoniadziarnią. I stwierdzam, że, że faktycznie byłoby tak, że skoro młoda tak do lemoniady ją znowu przykuliśmy, to ona właśnie by osiem zero zero osiem pięć przekazała lemoniadziarnię, a, a staremu to nie wiem co. Stary to by pewnie raczej, raczej bym go pchnęła bardziej w stronę restauracji. W sumie teraz jak jest trójka cała dostępna, można by znowu próbować pracować w restauracji. Mm, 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 mm. Trzeba będzie tam zajść dzisiaj. Znaczy dzisiaj w sensie Że moje dzisiaj, kiedy nagrywam, a nie, że dzisiaj, że tego dnia simowego. Dobra, niech Marta zajmie się tym, co robi najlepiej, czyli no na pewno nie sprzedaż, jak widać. Ale mogłaby coś ogarnąć, bo ja muszę obiekty uzupełnić, tak, bo przyszliśmy, to praktycznie nie było co sprzedać w ogóle, jak tam te cy, a tak mamy całe dwie zitoriny, no to sobie nie zrobimy skrzynek do sprzedaży. Jestem ciekawa, czy pójdzie do kasy. No won do tej... Nie pójdzie do tej kasy, no co za bździągwa. O, te, teraz, teraz chcesz do kasy, teraz to se wiesz, teraz to se możesz chcieć co po najwyżej. Aha, i teraz... I wylulała mnie z kasy. Ech, znaczy, dobre jest to, że ci kierownicy jakby możemy nimi bezpośrednio sterować, jak oni tak cudownie działają, ale mimo wszystko, <laughs> mimo wszystko wolałabym, żeby byli trochę bardziej ogarnięci. Twoja stara, para pa pa pa. Jestem w ogóle ciekawa, czy między nimi jest jakieś podobieństwo. Znaczy, oprócz tego, że obydwu dałam zmarszczki, to... No nie, myślę, że ona jest definitywnie bardziej podobna do, do ojca. Bo dla tych, którzy nie pamiętają, jej y, ojcem jest Dziabong Yamk. On w sumie najbardziej przypomina mi Merci. Bo nie pamiętam w sumie, jak Dziabong był do niej podobny, ale ona to, to jak na nią patrzę, to mi się kojarzy taka trochę skóra zdarta z Merci, co nie? W sumie jest już osiemnasta, to ja bym w sumie zamknęła lokal. Ty idź te setami już do domu, ja przyjmę hajs. Wszystko jest w sumie uzupełnione. Jak nasze zarobki? O, o, ale to pewnie tylko, że wszystko jest uzupełnione, tak jakby nie było, to może gdzieś byśmy tam... Nie wiem, dobra, nie bardzo, jak wydatki przy pięć tysięcy, to nieuzupełnienie drzewek, za które kupuję tam pewnie za sto ileś, to by niewiele zmieniło. Generalnie to nie było problemem, gdyby nie fakt, że to, czy moje przedsiębiorstwo zarabia, czy nie, bazuje na tym, jakie mamy obroty gotówkowe. Więc myślę, że formalnie najlepszą opcją za każdym jednym razem będzie przychodzić do pracy, ale nie brać Marty Słomki, bo wtedy nie będziemy jej płacić pensji. Dzięki czemu nie będziemy na tym tracić gotówki. Jedna gotówka, którą będziemy tracić, to na uzupełnienie, ale ona nam się będzie zwracać razem ze sprzedażą. Big brain, big brain. W sumie jemu też moglibyśmy użyć kuli z gaduli, zobaczyć, czy jest ktoś ciekawy w okolicy. Znaczy problem jest w tym, że mówię, rodziny są niedograne, więc... <gasps> Chociaż nie wiem, przecież ja go miałam z kimś połączyć. Nie, Kakashi na pewno nie. Z Feniksem chyba. Bo Feniks jest najbliżej jego wiekowi. Tak, tak to z Feniksem miało być. Czy to miał być Feniks? Nie, to nie miał być Feniks. Być może? No to teraz będzie Feniks, Feniks. <laughs> Nie masz wyboru. Nie no, bez kitu. Spójrzcie, jaki to byłby cool chłopak. Taki...
<laughs> Nie wiem, czemu pomyślałam o Filthy Franku, nie? No nie wiem, czy ja bym chciała, żeby Filthy Frank był moim chłopakiem, ale, ale może pięć osiem zero zero osiem chciałby, tak? Nie będę oceniać. Między nimi jest tylko tydzień, bo Feniks Feniks u nich był rozegrany dwunasty tydzień, jak kończyłam grę, to jest trzynasty, więc co prawda będzie między nimi ta różnica, która właśnie może sprawić, że nawet poróżni ich grupa wiekowa, ale poza tym to nie widzę żadnego problemu. Znaczy nie, żeby to w ogóle był problem, nie, ale, ale wiecie, o co chodzi, że kiedy różnica wynosi tam powiedzmy, właśnie nie wiem, nawet w Simsach te, te cirka, o, dwa pioruny, jas! Jakieś tam, wiecie, nie wiem, cirka dziesięć lat, to jest jeszcze spoko, ale wiecie, jakby było tak, że no dzieli nas czterdzieści pięć lat i w ogóle zaraz zdechnę, Eluwina, no to, <laughs> to już tak mniej fajnie, ale o, widzieć od razu, ja z Feniks i ja flirtujemy. Zabierzemy go, zabierzmy go do restauracji, tam gdzie zabieramy wszystkie nasze dupy. Ej, jas, I feel this, weź go zaproś na randeczkę. O, nawet, nawet miał pragnienie, nawet nie zauważyłam. Jas, dobra. Weź teraz auto. Wasze tej cytrynowóz, który nie jest żółty, ale wiecie, o co chodzi, że, że... I jedź swoim cytrynowozem. No nie! Ale ja chciałam, żebyście pojechali razem. Czemu nie mogliście jechać razem? Umówisz się ze mną i jeszcze raz, proszę. Dobra, to może chodźmy na piechotę. Chciałam tak, wiecie, romantycznie, że mogli pojechać, potem być może mm, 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 w samochodzie, ale no widzę, że, że no nie bardzo mogę. Ej, i nie... Antakon, wiem czemu pewnie nie może, bo ona jest na parceli. O, to ja, ja rozumiem, ja, ja wiem, co robię. Poczekamy kulturalnie na zewnątrz, aż skończy korzystać z kibla, bo jesteśmy dobrze wychowani. I teraz z nim porozmawiaj. Co się stało? Wolny... Jezu, wolny tenis, bo już przez chwilę myślałam, że im się anulowała ta interakcja i że idą do łóżka, czy coś, miałam takie... No, no, no nie wiem, czy jako nowo odkryty homoseksualista powinieneś tak się od razu pchać do tych rzeczy, ale wiesz, nie żebym ci mogła zabronić w żadnym wypadku. Teraz jest jedź gdzie chcesz. Ale nie chcę w razie czego, żeby mi rozwaliło randki. Czy mogę po prostu teraz iść gdzie chcę? O. Tak, idziemy. I nie no, nie do naszej restauracji, ale to by było lamerskie, <laughs> ta restauracja jest do dupy. Chodźmy do restauracji, gdzie... E, chociaż w sumie nie, czy tam Jebediza kiedykolwiek była? Wiem, że była tam na pewno y, Rohana i Mortycja tam na pewno. Na sto tysięcy procent miały randki, bo nawet miniatura jednego z odcinków były one na randkach. Ale czy Jeba tam była? Nie jestem pewna. O, dostaniemy tu, gdzie jadła Mortycja. Bo Rohana jadła tu na górze, o, gdzie były motylki. Takie rzeczy pamiętam. Tu Szon się zaręczał z kwiatem lotusu. Nawet co gram, tak sobie wiecie sama. Tu na pewno ktoś jeszcze był, ale wydaje mi się, że tych dwóch pomieszczeń jeszcze nikt nigdy mi nie przylazł. I do tego zielonego. Trzy pomieszczenia dalej nigdy nie użyte. Bezczelność. Wznieś toast.
Za nasze homoseksualne odkrycie. Że nie wywal tego na mnie, proszę cię, to moja pierwsza randka. W ogóle podoba mi się to, jak bardzo nieświadomie w tamtym czasie postawiłam światło, bo tu będzie ładnie. I przez to, że są w tym miejscu, drzwi się blokują i drzwi do kibla są zawsze otwarte. To, o czym marzysz. Zwłaszcza kiedy kible są tak blisko kuchni i, i kiedy w ogóle chcesz się załatwić, ach, nie ma tak otwarte drzwi. Poślij mu całuska! Poślij mu całuska! O! <laughs> Filthy Frank likes that! <laughs> Dobra, teraz podnieście dupę i tam jeszcze spróbuję wykonać kilka restauracji. Restauracji. Kilka interakcji w tej restauracji, żeby im ta randka poszła do góry, ale nie wiem, czy uda mi się wyciągnąć randkę, może nie wiem, takie do dupy pewnie na przykład, o, słucham mojego sprośnego dowcipu, jak nawet nie mam opcji sprośnego dowcipu i o... No spadaj od mojego faceta! Chociaż daj mu buzi, daj mu buzi, czy możemy dać mu buzi? Kurde, nie mogę, a chciałam, żeby, wiecie, na pierwszej randce dać mu buziaczka, pewnie dam mu, jak się randka zakończy. O Boże, buziaczek! No, no to teraz można wracać do domu. Teraz już mnie nie obchodzi, czy, czy cię ktoś kradnie. Czemu policzkujesz pane, pana Tulipana, Dora? Jeszcze on ją przeprasza. Czy ty ją przepraszasz za to, że dostałeś w mordę od niej? Co za typ. W sumie, dziecko, czemu ty śpisz? Kto pozwolił? Kto będzie sprzedawać lemoniadę? Halo, czy ty, czy ty w ogóle masz jakąkolwiek żyłkę biznesową? Czy ty może jesteś adoptowana? Nieświadomie w jakiś sposób?
Two hours later.
Chyba nikt w tym mieście nie ma lemoniadowego garnka. To za lamerskie miasto! Jedno, że przecież ty zaraz tam zdechniesz z głodu. Człowieku, druga widzę, kolejna bardzo inteligentna. Nic o siebie nie umieją zadbać, jak ja ich nie kontroluję. Jezu, ale mi się podoba ta kuchnia naprawdę. Mogłabym mieć taką w realu, myślę. Tak jak ja nie przepadam za dużymi przestrzeniami raczej. Mimo klaustrofobii wolę raczej takie, wiecie, może bardziej, nie że małe, ale takie gdzie przytulne pomieszczenia, to, to, to ta kuchnia to, to totalnie mogłaby być. Jak, jak kiedyś będę wielkim fejmem, będę miała dużo kasy, to sobie odwzoruję tę kuchnię w realu. Także pamiętajcie, oglądajcie reklamy. <laughs> And the dream will come true. Ale powiem wam szczerze, że nie wiem, czy... Czy nie będę próbowała go połączyć z Barbisią. Co prawda tam muszę dograć trochę. Nie wiem, czy przez to nie będzie... W sumie no, ona jest chyba na początku grupy wiekowej, przez to właśnie, że tam sporo nie gramy, więc jakbym dograła, ich wiek by się wyrównał. Ale tak ten kurde, no. Miałem mieć ten romans, ale coś nie pykło. Zobaczę, czy po prostu jak będę u niej grać, czy się pojawią jakieś pragnienia. Jak tak, to, to będzie po prostu burzenie kolejnego małżeństwa na rzecz tak jest nowego. Jeszcze tego nie przemyślałam do końca. A jak nie, no to, no, no to nie. Ej, teraz jak nie są małżeństwem, ona się nie może kontaktować z przedsiębiorstwem. LOL. Ej, to nieźle, bo... <laughs> Bo w takim razie jakby ona jest jedną, która tam pracuje, ale, ale nie ma żadnych praw. Lol. Mogłabym jej co prawda przekazać prawa własności, ale mam takie mm, mm, jakby nie patrzeć, jakby wiecie, jest to swego rodzaju biznes no, no, no jego matki, tak, czyli powiedziałabym w jakimś stopniu rodziny, nie dziwnie by mi chyba było tak po prostu jej oddać ten biznes, także co będzie na nas robić i tyle. W ogóle jak tak patrzę na jej wiek, to ona chyba dosyć sporo poszła, bo minął jeden dzień, a ten pasek tak się niewiele ruszył, ale trzeba będzie obserwować, jaka różnica zajdzie dzisiaj, w sensie w simowy wtorek, niekoniecznie w dzień dzisiejszy, bo nie wiem, ile jeszcze dni simowych przegramy. Nie wiem, czemu czuję taką straszną potrzebę tego prostowania. Myślę, że to dlatego, że po prostu, e, tak słychać, jestem chora i zauważam, że przez tak mam zatkany nos, zatoki, przez słuchanie tego cudownego głosu, <laughs> Prze, przez jakby całe dnie i tak dalej, przez dawki leków i tak, że po prostu mój mózg działa naprawdę nie tak, że się po prostu mylę, tylko działa totalnie na wstecznym, albo nawet gorzej niż na wstecznym. W sumie może też po prostu zaprośmy Barbisie. Może coś się wydarzy samo. Na co liczę. A czy ty kiedykolwiek jesteś w domu, kobieto? To, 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 to czemu wszyscy tłuką mojego biednego Szona? <laughs> Znaczy nie, nie Szona. Szona, Szona, w sensie syna Szona. O, to przynajmniej dostał w dupę. Won z mojego domu. Jeszcze mu jak odmachał ładnie. No siema, frajerze. No to, to kiedy ona nie jest w pracy? Ile można pracować? No ja sobie nie wyobrażam, że coś za jakieś osiem godzin, toż to barbarzyństwo jest. Jak teraz o dwudziestej pierwszej jej nie ma, to już nie wiem. To no w końcu! Z łaski swojej w końcu skończyłaś tę pracę. Co jest dla ciebie ważniejsze? Ja, czy żebyś miała za co jeść? No właśnie, myślę, że wybierasz złe priorytety. A co tam bierz gazetę? Mamy komputer, frajerze, stać nas. Swoje pragnienie pójścia na randki. O, to, no nie bijcie się na poduszki, czekam na coś więcej, na coś lepszego. Dobra, łaskotki. Przejdziemy już do kontaktów cielesnych. O, do macania po cyckach już praktycznie. Nie martw się. Interakcje, czy ty rozumiesz, co to jest za słowo, człowieku? Jesteś teraz wolnym... No, ty kurde, jaka kontrola Johna, co ty przyszłaś? Obejmij romantycznie. No, no chyba nie. No chyba już trochę too late, babo. O, <laughs> Ej, bez kitu, ja muszę wydupczyć to, to chyba, bo mówię, nigdy moje simy się tak nie tłukły, jak odkąd, zaraz wam pokażę jeszcze raz. Jak mam moda, żeby te interakcje były normalnie dostępne, nie tak dowolnie. No to romance is no more. Dzięki, też ją okradnij na sam koniec. O, nie, chcę patrzeć, chcę oglądać kradzież. Chcę oglądać kradzież, wyłącz to, a nie na nią klikaj. Oj, przedsiębiorstwo zarobiło, elo. A my zebraliśmy sto pięć, teraz będziemy płakać, że przegraliśmy walkę. Okay.
Na, na, nasze życie jest naprawdę bardzo burzliwe. Nasze wczorajsze spotkanie... Co? Ale przecież ty już nam dałeś kwiotka. Ale tak, bo w sumie były dwie randki, bo jedna się... <laughs> Yeah, postawimy sobie... W ogóle czemu to już wygląda, jakby było na zewnątrz? Halo? W sumie dobra, niech sobie będzie, kto mu zabroni. W ogóle dałem mi tutaj taką lampę, żeby nie było pusto, ale w sumie... <laughs> Wyobraźcie sobie, że odrabiacie lekcję i taka lampa na was po prostu tak na przesłuchaniu świeci. Ja bym chyba zeszła, aha. Przerwałeś odrabianie lekcji, bo, bo, bo baba, której sprałeś dupę, musiała się pożegnać. Priorytety. Jak ja kocham simowe priorytety. Dobra, znów będę próbować naszych sił z sprzedawaniem lemoniady, bo ona musi nałapać skądś doświadczenie, tak jak może potem prowadzić dobrze lemoniadziarnię, jak nigdy nie będzie sprzedawała wcześniej lemoniady. <gasps> W sumie możemy ją przecież zabierać. O mój Boże, to jest przecież idealny pomysł. Będzie mogła ją zabierać do, na przykład w weekend, do lemoniadziarni i mała po prostu wtedy będzie, jakby wiecie, sprzedawać te, te lemoniadę na stoisku. Chyba że Marta Słomka się znowu do tego stoiska przyklei. Grzeb do psiego, no co ty robisz? Czy ty kopiesz w ścianę? Czy jesteś zdrowy umysłowo? Czy jesteś moim simem, więc wątpię, ale... Nie wiem, próbujesz obsikać tak pies? A nie, dobra, to jest taniec. Oh well. <laughs> Close enough! Jestem ciekawa, czy jak ma pasek na czerwono i pójdzie naprawić kompa, to czy jest szansa, że mi od tego umrze? To by było intrygujące. Jeszcze nigdy mi sim za pierwszym razem nie umarł. Zawsze jak umierali, to od tego, że się ten komp podpalał i ginęli w pożarze, ale to zupełnie co innego niż umrzeć od porażenia. Nie poddam się, póki tego nie naprawisz. Mam nadzieję, że pewnie masz jakieś, no, praktycznie zerowe umiejętności majsterkowania. To będzie tw- twoje wyzwanie dnia dzisiejszego. O Jezu, naprawiłeś to, ale jesteś lamusem. Przez duże N, jak nie umarłeś. Oj, brak lodówki. Znaczy brak lodówki. <laughs> Brak żywności w lodówce. Nienawidzę, kiedy kończy mi się żarcie i potem już nie mam lodówki. <laughs> Aż tak najgorzej. Pamiętam, miałam kiedyś takiego dosyć spoko moda na to, że Simowie jakby po pracy przynosili żarcie. Ale po pierwsze to mi się by bardzo gryzło z mopem. W sumie teraz już nie do końca, jak już jest sklep żywnościowy, ale tak tak wolę, żeby tam musieli fizycznie pójść. A po drugie to jest to, że wiecie, czasem jak na przykład były problemy finansowe i simowie sobie takie, a tak, to, to mamy czterysta simolonów na koncie, to ja przyniosę żarcie za trzysta pięćdziesiąt do domu, w sensie, wiecie, do uzupełnienia lodówki. O tak, to jest taki dobry pomysł. W sumie on ma całkiem dobry ten, ten, to ja bym się w sumie przeszła jeszcze do, do galerii Szontuki, bo trzeba zapłacić rachunki, a nas na nie nie stać.
Więc trzeba by trochę zarobić, jak wiecie, wieczorową porą. Otwieramy lokal, trochę winka dla koneserów sztuki. Jakieś przyciemnione światło, śmierdzący to i to jest za budynku. Kurde, to jest, to jest idealna atmosfera do nabywania portretów naszego kultu Matki Boskiej <laughs> Bellowskiej. Może nawet bardzo drogo zacznę wystawiać. Trzeba w końcu... Ona już wcześniej była bardzo droga. Już myślałam, że kurde, teraz taki, wiecie, krok robię w kierunku pierwszy lepszego zarabiania, ale nie, już, już wcześniej byłam zdziercą. <laughs> Nic się nie zmieniło. U, czwarty poziom, to znaczy, że mogę... I wanna take the money. I... And I wanna thank my mommy. O, pięćdziesiąt koła, ej, naprawdę to możecie se, se iść naprawdę całować mnie w kulę, nie? Ja idę do domu. A weź se w dupę wstać te recenzje, kobieto. Mam pięćdziesiąt koła, ja mogę wracać do domu, kurde, życie jest piękne. Ej, kurde, i teraz śpi normalnie w jego łóżku, no co za baba. Jak nie byli małżeństwem, to non stop łaziła i spała tutaj, spali oddzielnie. Teraz nagle, jak już nie są małżeństwem, to o, przytulę cię romantycznie, o, będę spała w twoim łóżku, może jeszcze, kurde, będę jadła z twojej miseczki, tak? To się nie godzi. To się po prostu nie godzi. Nie będziesz mi tak tutaj jak chorągiewka machać i, i wystawiać biednego Szona i jego uczuć. Ym, bla, trzysta szesnaście, spędzaj więcej. Pss, sej, stary, póki nie wychodzimy na minusie, naprawdę może nawet jednego simoleona dziennie zabić, ale to zawsze jakiś profit. Nawet jak przestawiam to łóżko, to ono jest dalej takie, jakby było na zewnątrz. Synku, kupię ci nowe, mamy pieniądze, mogłabym ci wymienić na lepsze, ale ej, nie, to jest, to jest po prostu... Jak kupię inne łóżko i tu postawię? To jest normalne. To kupię ci nienormalne łóżko, żeby ci nie było za dobrze, wiesz. Nie chciałabym cię wychować na rozpieszczonego bachora, także to, to tylko dlatego. To tylko dlatego. Pamiętaj, że cię kocham. <laughs> Tak jakby. <laughs> Dobra, no to chyba było wystarczająco akcji w tym odcinku, bo przynajmniej tak mi się wydaje. I można już go kończyć. Dzięki jeszcze raz za pomysł, co zrobić z tą sytuacją, chociaż, kurde, ja chcę dalej, żeby się coś zadziało, ale nie wiem co, nie wiem, czy szukać mu, mu nowej żony, czy już tak ma zostać, czy, czy, czy może i tak mają próbować do siebie wracać i być może, o, po tym jak go utraciła, ta miłość powróci, bo naprawdę te, te simy, o, no i dzięki, i, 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 i se idziesz, jak ja sobie robię outro. O, i w ogóle mam misia na tej piżamie z balonikami, zawsze myślałam, że to jakieś, jakieś takie kaczki czy coś, ale <laughs> widać, znam się na zwierzętach w każdym razie.
Eee, było na tyle. E, dzięki wam za lajki, komentarze, za już wsparcie, znacie ten deal. Dziękuję Twitchowym wspierającym Miss Vanilli, Stellar Foxowi, Szymonowi, Moru, Seb, Alexif i Wiertarci, a także YouTube'owym wspierającym Born for Burning i Paulince. I nie wiem w sumie, co jeszcze mogłabym powiedzieć ciekawego, oprócz tego, że w następnym odcinku będą chyba potrójne urodziny <laughs> znowu, bo Szon nam się zbliża do zmiany grupy wiekowej. Lada chwila też mała będzie miała urodziny. Jeśli to w sumie dłużej pociągnę, to również będzie i impreza y, tej naszego hopa. W sensie, no, miałem powiedzieć jego imię, ale nie pamiętam tego, wolę mówić po prostu hopa. Naszego gejuszka kochanego. W sumie to będzie pierwszy taki legitnie homoseksualny potomek, nie? No bo wcześniej co? Mieliśmy tylko Stracciatellę, która była bi, ale to nie to samo. Także, no, tak. <laughs> Eee, jeszcze wszystko. Coś tam, coś tam, bla, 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 ziemniak się jeszcze dodaje. I do ziemniacze. Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>